Mówią, że w dzisiejszym świecie trzeba patrzeć na siebie. Iść do przodu, nie oglądając się na innych, jak samotny wilk. Ale kiedy tak myślisz,
Możesz dużo stracić. Bądź wilkiem i skupiaj się na celu. Ale tylko w stadzie osiągniesz więcej.
Wsparcie, przyjaźń, wymiana doświadczeń.
Takie są nasze wartości. Na tym opiera się Wataha.
W Watasze Calypso każdy wilk jest inny.
I każdy stanowi mocne ogniwo stada.
Mamy jeden cel. Iść do przodu. A poprzeczkę stawiamy wysoko.
Motywujemy siebie i innych, a działanie każdego wilka przekłada się na funkcjonowanie całej grupy.
Wataha to siła, którą przekazujemy sobie na co dzień.
To prawdziwa przyjaźń, która przetrwa lata.
Ty też znajdź swoją watachę. Zrób to dla siebie i innych. Dla odmiany.